Róż to jeden z moich ulubionych kosmetyków, który dodaje cerze świeżości i sprawia, że wyglądamy młodo i promiennie. Ale jak go wybrać i gdzie go aplikować, tego dowiecie się w dzisiejszym odcinku. Zacznijmy od tego, jaką formułę w ogóle wybrać dla siebie, bo przecież mamy naprawdę ogrom możliwości, rozpoczynając od tych klasycznych pudrowych, przez takie kremowe, które zmieniają się właśnie w pudrowe na skórze, klasyczne kremowe konsystencje, no i oczywiście te w płynie. Którą wybrać dla siebie? No przede wszystkim musimy odpowiedzieć sobie na pytanie, jakie są nasze oczekiwania i jaki mamy typ skóry. Przy tych skórach, które są bardziej tłuste, pewnie fajniejszym wyborem będą właśnie te pudrowe konsystencje bądź intensywnie zastygające płynne formuły. Dzięki temu nasz makijaż utrzyma się bardzo długo i nie będzie nam spływał z twarzy, a właśnie róż będzie nam towarzyszył przez cały dzień. Dla tych bardziej suchych skór zdecydowanie świetnym wyborem będą te kremowe konsystencje, które zapewnią komfort, idealnie wtopią się w skórę i dadzą też najbardziej naturalny efekt, bardziej takiej świeżej, nawilżonej cery. Kolejna kwestia to wykończenie różu. Oczywiście możemy wybierać spośród tych rozświetlających i matowych. Tak naprawdę moim zdaniem wszystko zależy od Waszych preferencji, ale też zwykle bywa tak, że te tłuste skóry, które mają tendencję właśnie do wyświecania się, lepiej zawsze czują się w tych formułach matowych, dzięki czemu ta skóra wygląda bardziej estetycznie. Natomiast suche z dodatkiem takiego świetlistego wykończenia będą miały efekt bardziej nawilżonej, promiennej, wypoczętej cery. Kolejny etap to wybór odpowiedniego odcienia. I tutaj tak naprawdę możemy kierować się choćby świetnym narzędziem, jakim jest koło barw, które podpowie nam, jaki odcień wybrać względem tęczówki naszego oka. No właśnie, dlatego że odpowiednio dobrany róż przy pomocy przeciwstawnych do siebie odcieni będzie pięknie podbijał tęczówkę oka. I tutaj na przykład w przypadku niebieskich oczu warto wybierać odcienie o ciepłej tonacji, takie, które mają na przykład w sobie pomarańczowe czy też czerwone tony. Dzięki temu niebieskie oczy staną się jeszcze bardziej wyraziste i właśnie odcień bardziej nasycony. A w przypadku oczu zielonych świetnie sprawdzą się chłodne tonacje, takie pigmenty, które zawierają w sobie fiolet, róż, będą idealnie uzupełniały tę tęczówkę. Jeśli natomiast jesteście posiadaczami oczu brązowych czy też piwnych, to wygraliście na loterii, dlatego że każdy róż będzie się prezentował u Was pięknie i podbijał właśnie tę tęczówkę.
Ale mamy też zupełnie inny punkt widzenia i ja osobiście jestem jego absolutną fanką. Mianowicie wybierajcie kolory po prostu w taki sposób, aby czuć się w nich komfortowo i dodać sobie po prostu pewności siebie, jak to w przypadku makijażu często bywa. Tak naprawdę najważniejsze to, by wybierać odcienie, które zwyczajnie nam się podobają i sprawiają, że czujemy się w nich dobrze. Wiemy już wszystko o kolorach, to teraz przejdźmy do aplikacji. Bardzo fajną podpowiedzią jest aplikowanie różu w konkretnych miejscach przy pomocy na przykład kreowania konkretnej litery na naszej twarzy. Dzięki temu osiągniemy różne efekty. Od efektu wysmuklenia, uwydatnienia policzków, przez efekt opalonej skóry, właśnie muśniętej słońcem, w zależności od tego, co chcecie osiągnąć. Mamy okres wakacyjny, więc podzielę się z Wami moim ulubionym tipem, mianowicie zastosowaniem tintu, zarówno na policzki, jak i właśnie na usta. To jest świetny produkt, który utrzymuje się na skórze, nawet która nie ma na sobie makijażu. Jest wodoodporny, więc możecie sobie go nałożyć choćby na plażę, jeśli chcecie dodać sobie więcej troszeczkę takiego właśnie opalonego, muśniętego słońcem looku i dodać sobie przede wszystkim odrobinę świeżości. Taki róż utrzyma się przez cały dzień i będzie odporny na wilgoć oraz pot. Na koniec mała rada ode mnie. Pamiętajcie, żeby z tym kosmetykiem absolutnie się nie ograniczać. Aplikujcie go nie tylko na policzki, ale też na skronie, na czoło, na szyję czy też usta. Dzięki temu Wasz makijaż będzie bardziej spójny. Do zobaczenia!